Witam drodzy przyjaciele, subskrybenci i drodzy goście. Mówi do Was Wiedźma Nadia i dzisiaj mam bardzo ciekawy temat o energii życiowej. Przeczytałam wszystkie Wasze komentarze pod moim filmem, jak Wam zabierają energię podczas seksu i zdałam sobie sprawę, że należy nagrać kolejny film z objaśnieniami, co to jest energia seksualna, dlaczego są nią zainteresowane istoty ciemności i dlaczego ogólnie rzecz biorąc potrzebny jest orgazm. Tak więc, co to jest energia seksualna? Wielu ludzi nie ma o tym pojęcia, również mało kto zna budowę męskiego narządu rozrodczego. Wydaje się, że niewielu ludzi zna odpowiedź na pytanie, po co potrzebny jest orgazm. No i naturalne i logiczne jest to, że porozmawiamy też o konsekwencjach. Nie wiem dlaczego tak się stało, ale z jakiegoś powodu ludzie pomyśleli, że ja w tamtym filmie mówię o ogólnym zakazie seksu, o całkowitym jego odrzuceniu, a tego przecież tam nie było. Właściwie w tym filmie, o którym mówimy, jest mowa o tym, że podczas masturbacji lub podczas kontaktu intymnego z niekochanymi ludźmi, kontaktu, który rzekomo wzmacnia zdrowie, następuje grabież energii seksualnej i żeby nie postępować w ten sposób. Seks z ukochanym człowiekiem jest wymianą energii. On wzmacnia ich relację i ma korzystny wpływ na potomstwo, ale podczas niego ludzie wymieniają siłę i dają sobie siły, wzmacniają się wzajemnie. W seksie solo nie ma czegoś takiego. Zapas energetyczny ucieka również podczas seksu z ludźmi, których nie kochacie. Na przykład seks za pieniądze. Wszystko tutaj jest takie same, też energia jest tracona. Nie dajecie niczego człowiekowi, którego nie kochacie, a więc przejmuje ją sukub lub inkub. A teraz chcę wam opowiedzieć, czym jest energia seksualna i po co jest ona potrzebna. Dlaczego jest potrzebny orgazm? Zatem energia seksualna jest energią życia, to energia witalna. Wita to zdolność organizmu do życia i dawania życia innym. Ona nie ma nic wspólnego z tym, co zewnętrzne i z ogólnym stanem zdrowia. Istnieją ludzie mający straszne choroby przewlekłe, ale są bardzo żywotni. Istnieją też ludzie mali i chudzi, ale żyją nawet i sto dwadzieścia lat. A są też pozornie zdrowi, którzy kończą życie mając czterdzieści pięć. Ta energia gromadzi się w tak zwanej czakrze korzenia, czakrze, która znajduje się w kroczu i jest odpowiedzialna za ogólne zasoby organizmu, za zapewnienie jego przeżywalności.
A tak przy okazji, zwroty w rodzaju czuję to w swoim tyłku mają tu jasne uzasadnienie, bo to jest pierwsza czakra i w rzeczywistości właśnie tam jest ona umiejscowiona i właśnie tam znajdują się wszystkie instynkty.
Так называемые которые используют промежность. Отвечают за общие ресурсы организма, за обеспечение выживания. И, кстати, про боку имеют четкие обоснования,
Tak więc czucie niebezpieczeństwa swoim tyłkiem jest uczuciem instynktownym, jest to uczucie samoobrony.
собака внизу находится. И именно там заключены все инстинкты.
Energia ta jest także nazywana energią kundalini.
Чувствовать боком опасность – это именно чувство инстинктивного самосохранения.
Teoretycznie powinna ona zasilać wszystkie czakry, ale u niektórych ludzi pozostaje ona tam na dole i ucieka donikąd.
Еще эту энергию называют энергией кундалини.
Wielu ludzi myli energię życiową z energią fizyczną, ale to są różne energie.
Теоретически она должна питать все чакры, но она остается внизу.
Mamy wiele różnych rodzajów energii, które są odpowiedzialne za różne sprawy.
Никуда. Энергии энергия
One mogą się łączyć, aby osiągnąć niektóre cele, ale mogą też działać osobno.
разные. У нас очень много разных видов энергии, которые
Oto przykład. Energia psychiczna jest uzupełniana poprzez sen.
они могут совмещаться для достижения работать по отдельности.
Energia fizyczna jest uzupełniana odżywianiem.
Вот как пример.
Energia życiowa nie jest uzupełniana.
Психическая энергия восполняется сном, физическая восполняется питанием, жизненная не восполняется.
Taki jej zapas, jaki otrzymaliście wcześniej od rodziców w momencie orgazmu, taki będziecie mieli, jeśli sami nie spróbujecie jej uzupełnić.
Вот такой запас родители вам дали,
Istnieje możliwość uzupełnienia tej energii, ale ilość takich sposobów jest ograniczona z powodu wydatkowania jej w tym życiu.
который вы пощупали оргазм, вот такая у вас она и будет энергия, если вы сами не займетесь восполнением.
Jakie to są sposoby? Jazda na nartach, pływanie lub jazda na rowerze.
Эту энергию можно, конечно, затрачивается очень ограниченными,
W ten sam sposób działa również Nordic Walking.
ограниченными способами
On też pomaga zwiększyć tę rezerwę, ale tylko w prawidłowym wykonaniu, a więc nie wolno powłóczyć nogami, lecz rytmicznie podnosić ręce i nogi w określonym tempie wraz z rytmicznym oddychaniem.
движения, Какие это Лыжи, плавание велосипед. Просто не надо также помогает увеличить. Но только в правильном исполнении. Это не волочить палки, соответственно, ногами, ритмично двигать руками и ногами.
Przykładem może być, jak to czynią strażnicy Kremla. Tam chłopcy są całkowicie nakręceni, uzupełniają siły maksymalnie.
Караульный Кремля.
Ale dla wysysania tej energii istnieją całe farmy.
Накачаны по полной.
Przyjrzyjmy się wskaźnikowi ilości użytkowników odwiedzających takie farmy dojenia głupich istot.
А вот по сливу этой энергии есть целые фермы. Давайте посмотрим на посещаемость
Zgodzicie się, że liczba ta robi wrażenie. sto dziesięć milionów miesięcznie. To miliony głupich istot oddających tam swoją życiową energię.
Миллионы глупых существ отдают свою жизненную энергию там.
No cóż, one za to również płacą pieniądze. Jest to dobrowolne oddawanie swojej witalności, swojej życiowej mocy, którą można dać swojemu dziecku.
Тоже и деньги. Это добровольная отдача своей витальности,
Można ją też zatrzymać dla siebie i żyć dużo dłużej.
которую можно отдать своему ребенку.
Po co płakać, że wszyscy pacjenci już wcześnie umierają w wieku sześćdziesięciu lat?
Можно себе оставить на свое время.
Przy okazji ciekawa obserwacja.
Поэтому стоит плакать, что
Aby uzyskać link do tej strony, aby wprowadzić adres w wyszukiwarce i wskazać, jaką witrynę chcę otworzyć, musiałam tam wejść.
больные умирают Кстати, тоже интересное наблюдение. Ссылки на
Tam są otwarte wszystkie działające okna z zajawkami i na mnie rzuciło się od razu sześć tych dziwnych istot. Były tam sukuby i inkuby i oczywiście one były zainteresowane, aby zarzucić haczyk, aby się do mnie podłączyć. I co się stało dalej? Tam jest pod dostatkiem wszelakiej erotyki i pornografii. Oczywiście nic mi się nie stało, bo ja się stamtąd szybko wycofałam, więc one zabrały swoje sidła i odeszły smutne, głęboko wzdychając. Oni wszystkich łowią dokładnie w ten sam sposób. Wystarczy, że tam wejdziecie i od razu zaczyna pracować wasza dolna czakra. Oni was od razu przygotowują do udoju. Przejdźmy do punktu drugiego. Wielu mężczyzn uważa, że seks to sport i że ich seksualny organ to mięsień. Nawiasem mówiąc, wielu wierzy, że ten narząd jest jego główną zaletą i powodem do dumy. Muszę was rozczarować, to nie mięsień, to ciało gąbczaste, które podczas pobudzenia wypełnia się krwią. Dzięki krwi jest osiągana erekcja. Możecie swobodnie znaleźć te informacje w internecie. A jeśli mówimy o powodach do dumy, to wejdźcie do dowolnego sklepu z akcesoriami erotycznymi, a wtedy wasze poczucie własnej wartości spadnie do poziomu gruntu. Powiedzmy, że istnieją bardziej wartościowe egzemplarze. Wróćmy do różnicy pomiędzy tym narządem a mięśniami. Porównajcie sobie zdjęcia struktury bicepsu i tego narządu i mam nadzieję, że wszystko stanie się dla was jasne. Tam jest mięso, a tu jest gąbka. I nieważne jak bardzo będziecie go drażnić, on się od tego nie zrobi ani grubszy, ani dłuższy. Jaki urósł, taki jest. W przeciwnym razie po prostu moglibyśmy obserwować na ulicach trzynogie stworzenia i moglibyśmy natychmiast identyfikować ich jako stałych gości tych wspomnianych wyżej farm udoju. Ale nie ma takiego czegoś, wszyscy mają nogi normalne. No i teraz o orgazmie. Orgazm jest jednoczesnym uwolnieniem płynu nasiennego i życiowej energii. Dzieje się to, aby maksymalnie nasycić możliwe dziecko tą właśnie życiową energią, czyli stworzyć warunki dla poczęcia i rozwoju życia. Chodzi tu o to, co powiedziałam już w akapicie jeden. Ile dali rodzice w momencie poczęcia, tyle będzie. To jest jak z alkoholem, który nasz organizm idealnie zaprojektowany przez Matkę Naturę produkuje w mikrodawkach dla zrelaksowania po stresie, a demony nauczyły ludzi produkować go w litrach i wlewać go w siebie. Tutaj jest dokładnie to samo. Dzieje się tak, że ludzie nauczyli się po prostu wykorzystywać tę chwilę dla otrzymania własnej przyjemności, marnując przy tym życiową energię.
Oznacza to, że jeśli w takiej chwili nie dzieje się to z ukochanym człowiekiem i z myślą o narodzinach dziecka, to po prostu tracicie tę esencję na rzecz ciemnych istot.
Использовать вот этот момент на получение своего собственного удовольствия, своих рождения ребенка. То есть вы в этот момент, если это не происходит
I tu nie należy mylić produkcji samego płynu nasiennego z energią.
образом ребенка, то это сливание
Wytwarzanie tego płynu to fizjologia i to zależy wyłącznie od waszego ciała fizycznego, od tego, jak się żywicie, w jaki sposób śpicie, jak w ogóle korzystacie z ciała.
Здесь не надо путать выработку самой жидкости с энергией. Выработка жидкости физиологии, и все зависит только от вашего
Zdrowy system może bardzo długi czas produkować ten płyn, ale to nie dotyczy energii.
Как вы его кормите, как вы его спите, как вы его Здоровая система может долго вырабатывать ту самую жидкость, но это не относится к энергии.
Energia jest uzupełniana poprzez wspólną praktykę, poprzez prawidłową aktywność fizyczną z prawidłowym oddychaniem, a więc wspomniane już pływanie, jazda na nartach, rower lub Nordic Walking.
Энергия восполняется совместной практикой, правильной физической нагрузки с правильным дыханием.
Pompowanie bicepsów i tricepsów na siłowni nie daje takiego efektu.
Плавание велосипед, в парк.
To jest wyłącznie praca na poziomie ciała i powoduje utratę energii fizycznej.
Качалка бицепсов, трицепсов, нагрузки тяжести не дают.
Znany nam powszechnie styl biegania również nic nie daje.
Это работа тела и трата
Żywe stworzenia biegają w chwili zagrożenia, czyli jest to stres plus wstrząs mózgu oraz wszystkich narządów wewnętrznych, a to nie jest korzystne.
Как в бег тоже не показан. Бегают живые существа в момент опасности, то есть это стресс, плюс сотрясение органов.
Możecie biegać, jeśli naprawdę tego chcecie, ale to bez sensu.
Тоже не хорошо.
Lepsze jest spokojne chodzenie z prawidłowym oddychaniem.
И можно бегать, если бегать, но смысла в том нету. Лучше спокойно ходить с правильным дыханием.
Czym jest prawidłowe oddychanie? Jest to oddychanie wyłącznie przez nos.
Что такое правильное дыхание? Это дыхание из носа.
Wielu ludzi podczas wysiłku zaczyna oddychać przez usta, a wtedy tracimy energię.
Многие во время нагрузки начинают дышать ртом, что вы будете использовать.
Należy oddychać wyłącznie przez nos.
Это дыхание через нос.
Jeśli spróbujecie takiego wysiłku, czy to na rowerze, czy na nartach z oddychaniem przez nos, to od razu zauważycie, jak bardzo zaczyna was rozpierać wewnętrzna energia, a gdzie ją potem umieścicie, to już wasz wybór.
Если вы попробуете такую нагрузку тоже велосипед с дыханием, да, вы мгновенно с первого раза увидите, насколько вас начало распирать внутреннюю энергию. А уж куда вы потом ее будете девать, это уже ваш выбор.
Możecie się na przykład udać na farmę dojarek, gdzie doją ludzi dwadzieścia cztery godziny i możecie tam zostawić zarówno energię, jak i pieniądze, a możecie tę energię sublimować i wznieść się wyżej do czwartej czakry, albo jeszcze wyżej i realizować jakiś twórczy projekt.
Ферма там А можно сублимировать ну, или можно выше и реализовать какой-то творческий Про последствия неправильного секса.
Powiem jeszcze o konsekwencjach nieprawidłowego seksu.
Казановы выглядят хорошо некоторые десять-пятнадцать уже
Rozmaici kasanowy wyglądają dobrze tylko przez pierwsze dziesięć do piętnastu lat, a dalej stają się zazwyczaj mocno zużytymi facetami, którzy zmuszeni są kupować sobie kobitki za pieniądze.
которые вынуждены покупать себе деньги за деньги, выглядят крайней усталости, физики, нет сил желания к сорока годам, это тоже отсюда.
Z kobitkami jest podobnie.
Ну и общий уровень выживаемости тоже о многом говорит.
Następuje przedwczesne zmęczenie życiem. Nie mają ani sił, ani chęci już około czterdziestki, a powód jest też ten sam.
Такая у меня для вас информация. Надеюсь, она была интересна и полезна.
A ogólny wskaźnik długości życia również wiele mówi.
Благодарю всех за комментарии сегодня, что делитесь моими видео.
Takie oto informacje mam dla Was dzisiaj.
Тех, кто поддерживает
Mam nadzieję, że było to ciekawe i pożyteczne. Dziękuję wszystkim za komentarze. Ściskam mocno tych, którzy wysyłają moje wideo znajomym. Szczególne podziękowania dla ludzi wspierających materialnie. Dziękuję za danie mi szansy, aby więcej czasu spędzać w sieciach społecznościowych. Powodzenia, dbajcie o siebie, mówiła do Was Nadia. Powyższe przełożył dla Was Jędrzej Michał. Dołączam się do podziękowań Nadii i ściskam gorąco wszystkich słuchaczy. Kłaniam się nisko naszym darczyńcom, mobilizujecie mnie w pracy i nagrywaniu tych filmów. Mam w przygotowaniu jeszcze jeden film Nadii. Nie za dużo jest ich na tym jej kanale. Ona zajmuje się tarotem i prognozami na przyszłość. Ma takie regularne audycje. Witam serdecznie nowych słuchaczy. A gdyby ktoś chciał przesłać jakąś złotówkę, to w opisie pod filmem i w pierwszym komentarzu znajdziecie stosowne akcesoria. Jeszcze raz dziękuję darczyńcom.